Witajcie w kolejnych rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj chciałbym się podzielić z Wami fragmentem z Księgi Izajasza, piętnasty rozdział, werset dziewiętnasty. Bóg mówi tak. Nie mówiłem w ukryciu, ani w jakimś ciemnym zakątku ziemi. Nie powiedziałem do potomstwa Jakuba, szukajcie mnie daremnie, ja jestem Pan, który mówi, mówię prawdę, zwiastuję, co słuszne. I tutaj chyba bardzo ciekawy to coś, co warto zauważyć, czego w języku polskim tak bardzo nie widać, ale literalnie tu w dziewiętnastym wersecie jest powiedziane, nie mówiłem w tohu ani w wabochu. Tohu i wabochu to są te dwa pierwsze określenia, które mamy w Księdze Rodzaju. W drugim wersecie, kiedy Bóg mówi o tym, co zostało stworzone, to drugi werset mówi, a ziemia była tohu i wabochu, pustkowiem i chaosem. Innymi słowy, Bóg mówi, nie mówił, nie mówił Bóg, można powiedzieć, yy, w sposób niezrozumiały. I w związku z tym Izrael ma pełne prawo oczekiwać, że zostanie przez Boga właściwie poinformowany o tym, jaka jest Boża wola. I tutaj dochodzimy do takiego yy, mostu. I właśnie dlatego za mną dzisiaj są dwie rzeczy. Z jednej strony widzicie tam daleko, widzicie dalej stworzenie. Bóg dalej jest Bogiem Stwórcą, który objawia się w stworzeniu, ale pojawia się tutaj trochę w taki sposób symboliczny coś, czego ze stworzenia się nie da wyczytać. I to jest Boże prawo, to jest Boży charakter, to jest Boża wola, to jest to, czego Bóg oczekuje od człowieka, to jest to, jakie Bóg ma do człowieka nastawienie, coś, czego nie jesteśmy w stanie sobie wywnioskować, patrząc tylko i wyłącznie na stworzenie. I, yy, i myślę sobie, że to jest czymś bardzo ważnym, żeby kiedy patrzymy na Boga, żeby nie mieć tylko i wyłącznie tej perspektywy stworzenia, ale żeby również mieć tą perspektywę objawienia. I zwróćcie uwagę, że to objawienie, popatrzcie na to moje, to co, to, co jest za mną, jak to działa, że widać ten wzór. I to jest wzór Chrystusa, mogę wam go pokazać, popatrzcie sobie. To jest wzór Chrystusa. Chrystus panuje, siedzi, ale dzięki czemu tego Chrystusa wy możecie zobaczyć? Dzięki czemu On jest tutaj yy, widoczny? Ja bym powiedział dzięki temu światłu, które, które płynie sobie, czy pochodzi sobie z zewnątrz. I w tym naszym modelu, tym światłem, ja bym powiedział, jest to objawienie ogólne. To objawienie ogólne, które jest, które jest konieczne, żebyśmy znali Boga, żebyśmy Boga rozumieli. Musimy mieć pewną podstawę, by o nim wnioskować. I tą podstawą, tym doświadczeniem Boga, tym zachwytem nad Bogiem, tym namysłem, które pochodzi z Bożego stworzenia, musi to objawienie szczególne być yy, oświetlone. Musi być pewną, musi być między nimi, powiedział, pewne przenikanie. Bardzo często chrześcijanie lekceważą objawienie ogólne, to naturalne w świecie, moim zdaniem robią głupio. To nie oznacza, trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że z tego objawienia ogólnego dowiemy się najważniejszych prawd. Nie dowiemy się o Chrystusie, nie dowiemy się o Duchu Świętym, nie dowiemy się o tym, co trzeba zrobić, aby być zbawionym, nie dowiemy się o wieczności, nie dowiemy się o piekle, o niebie, nie dowiemy się o tym, jaki ma być Kościół, nie dowiemy się, jakie działania Bogu się podobają. To wszystko jest czymś, czego się dowiemy z objawienia szczególnego, z Bożego Słowa. Ale te dwa objawienia się nawzajem wspierają i wzmacniają. Chciałbym, żebyśmy, przechodząc do argumentów wynikających już z objawienia szczególnego, o tym pamiętali. Oba te wymiary są dla nas bardzo ważne, kiedy chcemy zrozumieć Boga, kiedy chcemy zrozumieć to, co do nas mówi. Także dzisiaj taki trochę most, dzisiaj bardziej pewien taki, pewne nauczanie niż konkretny argument czy świadectwo, ale myślę most bardzo ważny. I chciałem, żebyśmy teraz podziękowali Bogu za to, że możemy Go poznawać na te dwa sposoby. I chciałbym was zachęcić, żebyście na te dwa sposoby Boga poznawali, bo one są tak naprawdę yy, współgrające. One się nawzajem łączą. Boże, daj nam Ciebie uwielbić jako doskonałego Stwórcę i doskonałego Zbawiciela i poznawać Ciebie zarówno w naturze, jak i w Twoim Słowie. Z Bogiem, do zobaczenia.